Oczywiście żeglarstwo w polskich realiach jest tą dyscypliną, która rzadko przyciąga masową uwagę. No, to jest tradycyjnie sport dość elitarny, sport bardzo prestiżowy, sport, do którego uprawiania potrzebne są duże pieniądze. To nie jest możliwe dla każdego. Mateusz był i jest bardzo specjalną postacią w polskim sporcie, bo no, w sporcie zdarzają się i wzloty i upadki, to po pierwsze. Po drugie, zdarzają się upadki wynikające z przyczyn bardzo niesportowych czy niesportowego zachowania. Afery korupcyjne, afery dopingowe. To też jest ryzyko, które, które podejmują sponsorzy danych sportowców, że może im się nagle okazać, że kolarz, którego sponsorowali przez długie lata, wygrywał Tour de France dzięki, dzięki dopingowi. Mateuszowi Kusznierewiczowi nigdy się nie zdarzyła tego rodzaju wpadka, to po pierwsze. Po drugie, on bardzo konsekwentnie, cierpliwie budował swój wizerunek i konsekwentnie, można powiedzieć, atakował, przekonywał sponsorów, żeby zechcieli wesprzeć jego, jego karierę i dać mu możliwość osiągania coraz większych sukcesów w żeglarstwie. Także to jest, to są pewne też specyficzne cechy tego konkretnego sportowca, który działał bardzo konsekwentnie i bardzo fajnie się rozwijał, bardzo rozsądnie, miał to wszystko poukładane i tak postępuje dalej, kiedy już nie jest sportowcem, kiedy jest biznesmenem. To jest dość rzadkie, kiedy sportowcy po zakończeniu kariery potrafią, no, jakoś mówiąc skrótowo, się ogarnąć i w tym życiu posportowym, tym życiu po życiu osiągają sukcesy nie mniejsze niż te, które mieli w czasie kariery sportowej.